Sporo osób otrzymało już swój ciągły monitoring glukozy, ten oto sensor, który no, polecałem, bo sam go używam. Mam do Was apel, dajcie informację na priwa, jaka jest różnica między starym tą kujką, a tym tutaj wbitym, jaka jest różnica poziomu glukozy we krwi w tym samym czasie. Błąd do dziesięciu jest w normie, ale słyszałem o tym, że niestety te kujki bardzo przekłamują i chciałem zrobić o tym film, więc dajcie znać, będę wdzięczny. A ja szybciutko powiem, no dolar stoi nisko, więc chyba to jest ostatnia szansa, żeby zakupić sobie to oto urządzonko. Ja dzisiaj wyhaczyłem za sto osiemdziesiąt złotych nawet, to, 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 to nie jest źle. A jeszcze dodam, bo sporo osób skanuje kod i instaluje aplikację i ma chińską wersję, więc dodam linka do aplikacji po angielsku, żeby nie było problemów. Myślę, że zresztą sobie poradzicie. Będę wdzięczny, jak dacie znać, jaki macie wynik na tym standardowym glukometrze kującym w palec, a czytnik z tego urządzonka. Jaka jest różnica? Zrobię o tym film i będę wdzięczny, jak mi pomożecie. Dorzucam linka do sprawdzonego sprzedawcy, żebyście jeszcze przed świętami mogli złapać okazję i, i sobie zrobić prezent na święta. Na razie!